Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale YouFire jeden, a dziś, tak jak obiecałem, pojawi się drugi, pojawia się właśnie drugi odcinek, e, bo tamten e, pierwszy z serii Wojny Stron Internetowych i Aplikacji trwał akurat strasznie krótko, więc postanowiłem nagrać kolejny odcinek i witam was w odcinku z serii Brawl Stars. I oczywiście tradycyjnie, jeśli odcineczek wam się spodoba, to pamiętajcie o łapeczce w górę pod tym filmem. Oraz e, kto nie subskrybuje, może dołączyć do naszego kanału, żeby zasubskrybować i być na bieżąco z materiałami. I oczywiście pamiętajcie o kliknięciu dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach. No. I witam was bardzo serdecznie. Pamiętajcie też oczywiście o zajrzeniu w opis, bo tam są linki do serwera na Discordzie, e, tego właśnie przykładu, e, co bardzo warto, e, myślę, bo akurat e, żebyście byli na bieżąco e, z serwerem i co się dzieje na kanale. Po prostu, żebyście byli na bieżąco i w ogóle. Mhm. A też ostatnio chciałem wam w ogóle powiedzieć, że mam bardzo małą e, aktywność na, na tym, e, bardzo małą aktywność mam na mm, stronce SameQuizy, więc akurat e, postaram się jakoś zwiększyć teraz ogląda, e, znaczy tworzenie quizów, nie oglądać, tylko zw- e, zwiększyć tworzenie quizów na stronce SameQuizy. Mm, I co jeszcze? Mm, co jeszcze bym chciał wam powiedzieć? Tak się zastanawiam. Mm, no, mm, czy coś jeszcze jest? No, na razie myślę, że nie, ale mm, tak jak wam mówię właśnie ten. Na razie mam słabą, e, słabą twórczość na SameQuizy i na razie nie pojawiały się żadne quizy, ale postaram się, żeby jak najszybciej się pojawił jakiś quiz. Jeszcze nie wiem, kiedy by to się stało, ale jak najszybciej postaram się, tak jak właśnie mówię. Mm, I co jeszcze? What? Ej, słuchajcie, ja zaraz zginę! O kurde, musimy się gdzieś ten, e, na razie skitrać, żeby ten, trochę sobie żyćka odrobić. O, słuchajcie, mamy odliczanie, to też bardzo spoko uważam. Damy radę dotrwać, dobra. No i koniec rozgrywki, wygraliśmy, no i super. No. I bomba, bardzo fajnie. Kolejne zwycięstwo. Już dawno też w ogóle nie było żadnego odcinka z Brawl Stars. Szczerze wam powiem. I dawno nie było w sumie odcinka z Mobile Legends Bang Bang, słuchajcie. Ta seria jeszcze nadal trwa, Mobile Legends Bang Bang, ale zauważyłem właśnie, że żadnego odcinka od dawna już nie wrzucam e, z serii Mobile Legends Bang Bang. Yy, co do tej serii to jeszcze nie wiem, ale ta seria jakby co nadal trwa, żebyście wiedzieli. Że seria jakby co nadal właśnie trwa, tylko właśnie nie wiem co z nią teraz. Ym, no. Bo teraz sobie właśnie przypomniałem, że w sumie nie było ostatnio żadnego odcinka z serii Mobile, właśnie, właśnie z serii z gry Mobile Legends Bang Bang. No.
Ale nieźle, słuchajcie, ja nawet nie szczaiłem się, że tej serii już dawno nie było, powiem wam też. Więc no naprawdę. Szok. What? Mam dwa kryształy, słuchajcie, co bardzo spoko uważam. O kurde! El Primo, nie, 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 zostaw mnie. No, zabił mnie i jeszcze zdobył moje dwa kryształy. Mm, kurde. Co za... O, słuchajcie, wypuszczamy miśka, dobra. Może nasz misiek tutaj wszystkich rozbroi, w co bardzo e, wątpię. Oczywiście. Ale próbować nigdy nie zaszkodzi. Przecież. Kto nie próbuje, ten nie dostaje. Kurde, zginąłem, ale przy okazji zrobiłem jakąś nawet typiarę, wiecie? Więc całkiem fajnie. O, dobra, mamy odliczenie, słuchajcie, więc spoks. Może jeszcze to wygramy. Jest duża szansa, słuchajcie. Dobra, o dobra, mamy już koniec rozgrywki. Właśnie kolejny raz nasza drużyna, słuchajcie, wygrała. Co jest bardzo fajne. No. No oczywiście gramy ponownie, my... No, po prostu gramy ponownie. Mhm. Jakby co, pewnie wiecie, że ten odcinek... E, chciałem tylko jeszcze raz teraz przypomnieć, że ten odcinek jakby co pojawia się w ramach tego, że dzisiejszy odcinek z serii właśnie mm, wojen, e, Wojny Stron Internetowych był akurat króciutki, więc chciałem coś jeszcze nowego, e, jeszcze jednego dodać. Tak myślę w sumie. No bo w sumie tamten odcinek z, e, mob, e, z Aptoide był całkiem krótki, więc myślę, że taki jeszcze jeden odcineczek całkiem się nam przyda. A, taka, a taki odcineczek z Brawl Stars to naprawdę spoko. Uważam też. O ty kozaku, nie. O kurde, mam mało życia i mam ten... Mm. Muszę się trochę zrespić i wypuszczę przy okazji miśka. Dobra, mam jeden kryształ. Ej, słuchajcie, oni mają sześć kryształów, tak nie może być. Dobra. Aha, dobra, to ten kozak strzela, spoks. O, zdobędziemy drugi kryształ, słuchajcie. Dobra, i nasz misiek tutaj pędzi. O kurde! El Primo, nie! O, ja mam wszystkie kryształy, no kurna. No nie, El Primo zdobył wszystkie kryształy, bo się na mnie kozak rzucił. O kurde, czerwoni mają teraz odliczanie.
Słabo, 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 słabo. No i koniec rozgrywki, właśnie przegraliśmy, kurczaki. Ajdź. Niestety mamy porażkę. Minus dwa pucharki. No trochę szkoda. Ale początki całkiem były dobre, uważam. Dwie wygrane pod rząd to całkiem spoko, ale w sumie nie wiadomo właśnie było, myślę, właśnie naj-, najwyraźniej przegraliśmy tą trzecią bitwę. Ale w sumie no w Totka nikt trzy razy pod rząd nie wygrał, więc nie ma co się dziwić. No. O kurde, tylko... O nie, no, no i super, ja zostałem sam, słuchajcie, nie no bomba. Bardzo fajnie uważam. E, I sorki, że patrzę na ten timer, ale no wiecie. Jak to w końcu ja. O, Shelly. Do, o, dobiliśmy ją, dobra. Mhm. Muszę trochę życzka sobie zrespić, słuchajcie. O, spoko, i wypuścimy naszego miśka. Mm, co bardzo fajnie się składa. A tutaj nie ma nikogo, myślałem, że to ktoś zły, a to nasza Shelly dobra. Słuchajcie. Myślałem, że to jakiś zły typ. O kurde! Ja pierniczę. No kurde, no dobił mnie. A w sumie jeszcze nawet komba chyba nie zdobyłem. No, więc nie miałem jak też użyć nic na niego. Nie miałem nawet czego użyć. Dobra. Niech nasz misiek ją dobije. Dobra. Mamy odliczanie, o super. Teraz nie możemy tego spaprzeć, bo naprawdę nie możemy tego spaprać. Słuchajcie, musimy dać siebie wszystko. I to na poważnie. O nie, nie, nie. Kurde, dobra, oni mają tylko ten. Mm. Dobra, żadn-, dobra, tylko zdobyli dwa kryształy w sumie. No ale i tak na całe szczęście wygraliśmy. Więc bardzo spoko uważam. No. O kurna, i mam rangę dziewiątą, ale pamiętajmy też, że to ten misiek Nita, więc nie ma co się dziwić. E, chyba najwięcej mam w El Primo albo tam w Shelly, już nie pamiętam, w którym mam największą rangę, ale w którymś mam chyba tam dziesiątą albo nawet jedenastą rangę. A tutaj mam dziewiątą, ale całkiem spoko, że zdobyłem dziewiątą rangę w Nicie. No fajnie. Dobra, o, do-, dobijemy Shelly? A, nie daliśmy rady, dobra. Myślałem, że nam się uda dobić Shelly w sumie, ale no dobra. No trudno się mówi. Mhm. Dobra. Widzę typów. Tutaj typek nasz jest, ten co w nas ciągle nawala, kurde.
Kurde, co tak ciągle do mnie te powiadomienia przychodzą? One są irytujące, powiem wam. A, zginęliśmy, dobra, spoks. Ej, zaraz, tam jeden typek też zginął? On żadnego tego dia- e, kryształu nie miał? To mnie dziwi trochę. O, dobra, Shelly została dobita, słuchajcie. O nie. O nie, słuchajcie, nie, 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 nie. Ajdź. No trudno, słuchajcie. Zginęliśmy. I tak jak widzicie, ale zaraz wypuszczamy miśka i idziemy na bitewkę naszą i zniszczymy ich. Zobaczycie, jeszcze popamiętają nas, kurna. Jeszcze nas pamiętają. O kurde, ten typ ma... O, ile on ma kryształów. I my musimy mu pomóc. Nie możemy mu po... nie możemy pozwolić im e, ten... zniszczyć tego typa. A, zabili mnie. Ale za to ten mu... O kurna, ej, nie! Zdobyli nasze wszystkie kryształy, słuchajcie. I teraz mają specjalne odliczanie. A co jest nie okej. Ale no trudno się mówi. Ej, a gdzie są kryształy? A ten typ nadal je ma? A nie, myślałem, że ten typ nadal je ma, słuchajcie. Bo tak wyglądało trochę na to. A gdzie są wtedy kryształy? No, chyba że typ się nadal ukrywa, słuchajcie. Na to wychodzi. No ukrywał się chyba gdzieś w tych krzakach. Bo nigdzie nie widziałem kryształów zlatujących, a... Chyba że może jeszcze się cofnął. Słuchajcie. No może się cofnął, ej, rzeczywiście. Kurde. Teraz ciężko to ocenić, powiem wam. No właśnie. Czy się cofnął, czy nie? No to jest pytanie. No, ej, ale naprawdę, no według mnie on chyba się ukrył. No bo nie było nigdzie, ale nie było nigdzie widać tych kryształów, więc nie mógł na pewno zginąć, wtedy to oznacza. Bo gdyby zginął, no to kryształy by się już na pewno ujawniły. Ech, dobra. Mamy po jednym krysztale z jakimś typkiem. No dobra, ja mam dwa. Czyli idę się ukrywać. O kurde, dobili nam typka. What? El Primo, kurde, no niech ten gościu mi pomoże. Ten ze skinem El Primo. O kurde, musimy się zrespić. I to tak porządnie, kurna. Dobra, słuchajcie, musimy coś tam dobić. Dobra, pomożemy im trochę naszym. Ta rosiczka chyba ma jakieś tam moce, już nie pamiętam. Tylko nie pamiętam, co on właśnie umiał. Ten z roślinką.
Kurde. Dobra, trochę się zrespię, poczekajmy. Mhm. Kombo muszę jakieś zdobyć. Czerwoni mają odliczanie, no bomba. Słuchajcie, nie, tak się nie bawimy, jedziemy na całego teraz. Teraz nie ma takiej zabawy w ogóle. Jedziemy na całego, kurde. Nawet jeśli mamy przy tym, że tak powiem, zginąć i tak pewnie zaraz zginiemy. No, trzymając dziesięć kryształów. O dobra, mamy, słuchajcie, odliczanie, nie możemy stracić naszych kryształów. Mamy odliczanie, o dobra, dobra. Kurde, zginąłem! Ale oni nie zdobyli na razie, kurde, zdoby... no nie, zdobyli nasze wszystkie kryształy, słuchajcie. I mają odliczanie, no normalnie fajnie, wiecie? Poczekajcie chwilę. Może jakoś nam się uda ich dobić. Musimy próbować. Kto nie próbuje, ten nie dostaje. Jak ja to zawsze powtarzam, powiem wam. No. No i przegraliśmy, super. Bomba. Ciekawe, ile kryształów straciliśmy. No i znowu dwa kryształy. Trochę słabo, powiem wam. Te powiadomienia też mnie trochę irytują, że ciągle tutaj mm, przychodzą, a... No dobra, może jakoś odcinek da radę. Zobaczymy. Dobra, pędzimy. Hmm. Dobra. Musimy dobić tego typa. O, mają tego kolesia z maską miśka. Więc całkiem spoko, uważam. No tutaj jeden stoi, no i zaraz na nas pewnie ten postrzeli, zgadując jego poczynania, że tak powiem. O kurde, mamy trzy kryształy, słuchajcie, spoks. I ja zaraz zginę, no. Nie mówiłem, że zginę, znaczy mówiłem, że zginę i właśnie zrobiłem to niestety. Ale słuchajcie, my wypuszczamy naszego miśka i idziemy się bić. Ile kryształów, wow! Dobra, nie myślałem, że jest ich więcej, sorki. Naprawdę myślałem, że jest ich więcej, ale spoks. Dobra, pędzimy. Spoko, ten, ten koleś ze skinem El Primo też trochę kryształów zdobył, więc bardzo fajnie. O kurde, zły misiu, nie. Zły misiek, normalnie. Kurde, musimy się ukrywać. Ja razem z El Primo, bo my mamy najwięcej kryształów, znaczy ja mam więcej od El Primo, ale też muszę się ukrywać. Dobra, wypuszczę miśka, żeby nam pomógł. I pędzimy. Mamy odliczanie, super. O kurde, słuchajcie, zaraz możemy to wygrać. Mamy od nich więcej kryształów.
No mamy więcej, o co chodzi z odliczeniem? Czemu nie odlicza? Jak to? Zatrzymało się odliczanie? O co tutaj biega? Kurde, zabił mnie! Nie, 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 nie! Nie może tak być, słuchajcie, miśka wypuszczamy i pędzimy. Kto ma odliczanie? Mam tylko jeden, poważnie? Ej, no nie, słuchajcie, tak nie może być, musimy tego dobić. O, mamy odliczanie, subcio. O kurde, zaraz mnie dobiją. Tutaj jeszcze jeden nasz typ ma kryształów więcej, to musimy mu pomóc. No i właśnie wygraliśmy, słuchajcie, no i gites. No i koleś ze skinem El Primo ma strasznie dużo kryształów. I dzięki niemu właśnie wygraliśmy, słuchajcie. Co bardzo w porządku. Dobra, robimy jeszcze ostatnią rundkę, wiecie? I powoli zaczynamy już kończyć. Dobra, pewnie, na pewno nam się ktoś wyłoni. O, proszę, skin El Primo i skin e, tego kolesia w masce miśka. Dobra, słuchajcie, może jakoś to wygramy. Chociaż nigdy nie, e, chociaż nigdy nie będę mówił hop, póki nie przeskoczę. Bo jednak, no jednak, no jednak nie zawsze można tak ten od razu wygrać, wiadomo. Nagle się okaże, że przegramy i co wtedy? O kurde, El Primo mnie atakuje! Noż. Kuźna. O, ty atakujesz słabszego? Co, ty nie szanujesz masy mięśniowej? Dobra, nasz misiek pędzi. Jeszcze mamy może jakieś szanse. Małe, ale zawsze jakieś są. Dobra, jest kolejny kryształ. O, słuchajcie, mam osiem kryształów, bomba. Tylko szkoda, że mój misiek jest taki powolny. Co bardzo jest słabo trochę uważam, ale no dobra. Mamy odliczanie, bomba. Kurde, dobił mnie typ. Dobra, teraz jest na równi kryształów, no nie. Noż. Noż nie, no tak nie może być, proszę pana.
Dobra, słuchajcie, my uciekamy i wyzwalamy naszego miśka. Dobra, mamy odliczenie, słuchajcie, co bardzo w porządku według mnie. Kurde, i znowu jestem powolny. Czemu? No, i mają odliczanie, no kurde. Jeszcze na chama mają odliczanie. Bardzo fajnie według mnie. No jeszcze mnie zabili, super. Poczekajcie, może jakoś nam się to uda. Damy radę? Nie no, dobra, w trzy sekundy to raczej nie damy rady, słuchajcie. Nie no, już przegraliśmy. No słabo trochę. No. Słabo, słabo. Myślałem, że jakoś nam się to uda. Mm, no to co? O, poczekajcie, bo mamy tutaj dwa prezenciki, to zaraz chwila wam mówię już. A co dalej? Mm, no. Co tutaj zdobyliśmy? Ciekawego, monety. Punkty mocy, o super, do El Primo i do tego. Nowego bohatera, o super! To chyba ta roślinka. No bez kitu, to ta roślinka. Mam teraz nowego bohatera, super. E, fajnie, fajnie. No. O, spoko. E, no to co, myślę, że już powoli możemy kończyć sobie na spokojnie ten odcinek. To co, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć, życzę udanego dzionka. Pamiętajcie oczywiście, jeśli odcineczek wam się spodobał, to pamiętajcie o łapeczce w górę, bo to naprawdę motywuje. I oczywiście kto nie subskrybuje, żeby dołączył do naszej armii i zasubskrybował kanał i oczywiście kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach. No i co, no i, no i trzymajcie się i cześć, no. No siema.